Serwus kochani, z tej strony Czyste Marki, ja nazywam się Łukasz. Aktualnie jesteśmy przy Horowym Bagnie, gdzie w najbliższą niedzielę, czyli 27 czerwca 2021 roku, jako nasza oddolna organizacja mieszkańców mamy zamiar przeprowadzić akcję sprzątania terenów, które graniczą z rezerwatem przyrody oraz które są przy drodze wojewódzkiej nr 631. Będzie to nasza już kolejna akcja, o czym za chwilę powiedzą moi koledzy. Serdecznie Was zapraszamy, godzina 10, zabierajcie rodziny, bliskich, znajomych i do zobaczenia w niedzielę.
Magda Burlikowska, witam serdecznie wszystkich. Tak, Łukasz wspomniał o tym, że to jest kolejna akcja. Faktycznie w maju robiliśmy nalot na Puszczę Słupecką z bardzo dobrym rezultatem. Wcześniej był Ekotydzień Marecki, między innymi sprzątanie ulicy Jasińskiego. A w tej chwili będziemy sprzątać okolice Horowego Bagna, czyli rezerwatu przyrody, przepięknego miejsca. I myślę, że warto, żebyśmy tutaj się wszyscy spotkali. O 14:00 grill, napoje, pyszne jedzenie. W maju było pyszne, tym razem nie będzie inaczej. I fajna okazja na to, żeby się lepiej poznać, żeby zacieśnić relacje i żeby ta nasza społeczność marecka tutaj właśnie na tych naszych śmieciach, workach, rękawiczkach fajnie się rozrastała i rozbudowywała, bo tak sobie myślę, że chyba nam wszystkim zależy na tym samym, żeby marki były czyste, bezpieczne i miłe dla oka. Prawda, Jola?
Oczywiście. Dzień dobry. Nazywam się Jolanta Osińska i po raz drugi już będę sprzątać w niedzielę. Zapraszam wszystkich. Ja będę uczestniczyła razem z moim mężem, mam nadzieję, i moimi przyjaciółmi. No i właśnie zapraszam, żeby wszyscy się tu zjawili. Poznamy wspaniałych ludzi. Będzie bardzo przyjemnie.
Dzień dobry, mam na imię Łukasz i wraz ze swoją rodziną również chcieliśmy bardzo serdecznie zaprosić 27 jeszcze raz od godziny 10 na akcję sprzątania. Zróbmy to razem, będzie na pewno czysto, miło, przyjemnie w końcu.
Kochani, w trakcie sprzątania zorganizujemy sobie krótką przerwę na regenerację sił. Około godziny 14 przyjedzie do nas również pan Ryszard Marian Sawicki, regionalista, który opowie o historii tego miasta, o historii tego miejsca. Opowie o źródełku, które bije tutaj już od ponad kilkudziesięciu lat, a także o miejscu związanym z martyrologią w Markach, o getcie, które również tu funkcjonowało nieopodal na początku lat 40. XX wieku. Zapraszamy bardzo serdecznie. Najbliższa niedziela, 27 czerwca od godziny 10 do 16. Zapraszamy serdecznie. Przyjdźcie.
Zapraszamy, tak, bardzo serdecznie.
Zapraszamy.